Przedarli się z Warszawy aż tutaj i w trakcie odpoczynku zaskoczyły ich niemieccy faszyści, którzy w nierównej walce stoczyli bój i z wyjątkiem trzech żołnierzy wszyscy zginęli. To była krwawa bitwa, która nam znak taki żałoby wycisnęła na całe życie. I o tym powinniśmy pamiętać. <clears throat> Pamiętać powinniśmy, pamięć tą powinniśmy przekazywać wszystkim, żeby ona utrwaliła się i była na stale. Żałoba, którą przeżywamy do dnia dzisiejszego, sądzę, że szybko nie zapomnimy o tym. Do ostatniego żołnierza, który żyje.
Koń ugryzł jedną z sanitariuszek bardzo, bardzo dotkliwie, ciężko ranna, wieziona na wozie, dojechała tutaj. Kiedy się rozpoczęła bitwa, poprosiła swoich kolegów, zdawała sobie sprawę, że jest obciążeniem. Poprosiła o to, żeby ją zastrzelić po prostu. Nikt się nie chciał tego podjąć. W końcu sympatia z oddziału zrobił to. Natomiast druga sanitariuszka, bo były dwie, miała piękny, błękitny sweter. W momencie, kiedy próbowali przedrzeć się z lasu przez otwartą przestrzeń do drugiego lasu i stała się tak widocznym celem, że zginęła jako pierwsza. Oddziały Wehrmachtu miały broń maszynową, więc wystrzelali praktycznie oddział przy próbie przejścia do drugiego lasu. Przeżyło potyczkę, bitwę, przeżyło sześciu. Dwóch dotarło rannych do Ciełuszek. Miejscowa ludność ze strachu przed okupantem niemieckim wydała ich, zostali aresztowani, rozstrzelani. Dwóch dotarło do pewnej stodoły, gdzie też powiadomiony oddział niemiecki w pogoni za nimi dotarł. Schowali się do stodoły, spłonęli, podpaleni w tej stodole. Jednego rannego Niemcy znaleźli, zabrali do więzienia w Białymstoku.
Po przesłuchaniach również został rozstrzelany. Ocalał jedyny świadek, który spisał całą historię i dzięki temu mamy relację. Z czasem Światowy Związek Żołnierzy AK ufundował tutaj właśnie w tym miejscu, nie jest to dosłownie to samo miejsce bitwy, ale tutaj ten pomnik, żebyśmy pamiętali i nie zapominali o tych, którzy przelali swą krew za ojczyznę.
Znajdujemy się w miejscowości, gdzie 79 lat temu rozegrały się dramatyczne wydarzenia. Zginęło tu 21 żołnierzy Armii Krajowej otoczonych w wyniku koncentracji sił niemieckich i pewnego pierścienia, który miał uniemożliwić koncentrację znowuż żołnierzy wojsk AK w celu walki z Niemcami. 11 czerwca 1943 roku zginął kwiat młodzieży, inteligencji polskiej. Dlatego też staramy się pamiętać o tej rocznicy, upamiętniać to miejsce i to wydarzenie. Nawet w takim też wymiarze edukacyjnym, bo gościmy dzisiaj, tak zresztą tak jak co roku, przedstawicieli szkół, młodzieży, więc pamiętając o tej rocznicy, dajemy też wyraz pewnej tradycji, pamięci wydarzeń, które się tu wydarzyły, co ma też wymiar edukacyjny i patriotyczny. Szczególne znaczenie ma to dzisiaj w perspektywie czy w okolicznościach tej wojny, która się rozgrywa tak niedaleko naszych granic. Więc musimy też pamiętać o tym, jak ważną rzeczą jest zachowanie pokoju, jak ważną rzeczą jest budowanie patriotycznych myśli, budowanie patriotycznego obowiązku, jak ważną rzeczą jest pamięć o tym, żeby takie wydarzenia też nie miały miejsca w przyszłości.